Cywilizacja, w której żyjemy, jest cywilizacją szatana. Dlatego nasz rząd nie chce intronizacji i nasz pan prezydent Andrzej powiedział naszej małej rycerce w niedzielę podczas apelu jasnogórskiego, dziecko się wcisnęło koło boru, kiedy pan prezydent zrobisz intronizację? Byłem w Krakowie, ona była, już jej nie będzie. Bo muszą wprowadzić wszystkie prawa diabelskie, liberalne, żebyście wy je połknęli i wszyscy poszli do piekła. Parada równości w Berlinie, co była ostatnio, to jest parada piekła. To jest w cudzysłowiu twoje ciało, bo mamy Boże ciało, twoje ciało, uroczystość twojego ciała. Tylko tam już jest piekło. Stąd też wszystko, co jest zawarte w dekalogu, dziś jest wtapiane w antydekalog i umacniane prawem państwowym dzieci. Za kilka lat już tych kazań nie będę mógł głosić. Będę siedział w więzieniu, znacie mnie, że nie mam wyboru.